Cześć, tutaj Ciastek. Dzisiaj tak naprawdę po raz pierwszy słyszycie mój głos. Pierwszy film to był taki jeden film, głupi, ale już jest usunięty. I nawet tam nie było słychać mojego głosu, to trwało jakieś pięć sekund, usunięty jest. Um, I teraz mam intro, jak zauważyliście, no nie jest ono fajne jest, ale jakby było lepsze, to bym, bo chyba lepiej by wam się oglądało też. Jeśli macie, jeśli umiecie robić intra, to bardzo was proszę, lub jakieś tła, żeby było to jakieś ładne awatar, to ja już mam swój. Yy, takie właśnie C jako ciastek, ale dzisiaj nie o tym mowa. Yy, dlaczego warto mnie zasubskrybować? I może taka pierwsza rzecz. Mi się wydaje, że mam dobre audio, że dobrze mnie słychać. Troszkę szumi, ale ja to później oczywiście usuwam. Yy, szumi, bo nie, że mikrofon mam zły. Wszystko mam dobre, tylko komputer mam stacjonarny i on trochę buczy. I słychać, jakby to szumiało. To wszystko będę starać się usuwać. I no, to tak, pierwszą grą, którą będę nagrywać, wydaje mi się, że to jest bardzo fajna gra, bardzo ciekawa i mam nadzieję, że się przy niej nie zanudzicie po prostu. Jest to Happy Wheels. Happy Wheels jest to taka gierka. Jeśli nie wie co, jeśli nie wiecie, o co chodzi, poczekajcie, zasubskrybujcie i czekajcie, aż pojawi się ten odcinek. Prawdopodobnie pojawi się w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku, w piątek lub w czwartek, to zależy, kiedy mi się uda nagrać. Ale jak najszybciej będę, tylko wiecie, ja też mam szkołę i nie mogę jej tak zawalać też. No, dobrze. Drugą grą jest Canvas Rider i myślę, że tutaj to powinny być brawa, ponieważ nikt jej nie nagrywa. Chyba pierwszy, chyba oczywiście, z polskich youtuberów będę to nagrywać. Chodzi o to w tej grze, że się jeździ rowerem i się wykonuje różne triki. No, na pewno powiecie, że to jest głupie, ale jak obejrzycie chociaż jeden odcinek, zmienicie zdanie do tej gry. Naprawdę. Ona jest bardzo fajna i chyba jako pierwszy z polskich youtuberów yy, będę to nagrywać. To tak. Happy Wheels, to jest takie podsumowanie. Happy Wheels jest to bardzo ciekawa gierka. Wyjdzie niedługo. Yy, no dobrze, to Happy Wheels mamy już za sobą.
Canvas Rider też niedługo wyjdzie. Hmm, naprawdę oczekujcie tej serii już ode mnie. Naprawdę, bo szykuje się nieźle. Tak naprawdę to już też mamy za sobą. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, które na razie mam. Mam cztery subskrypcje. Mam nadzieję, że tego jakoś nie zawalę. Na tamtym koncie prawdziwie... Nie, już to konto usunę oczywiście. No i na tamtym koncie miałem dwadzieścia widzów. No i chyba wypadałoby, tam prawie nic nie było nagrane, żeby tu było z jakieś trzydzieści najmniej. Będą konkursy, pamiętajcie, każda wasza, wasza subskrypcja motywuje mnie do kręcenia i każda wasza jedna łapka w górę też mnie bardzo motywuje. Jeśli teraz byście mogli, kliknijcie na dół, na dole pod tym filmem, w, na dole pod tym filmem po lewej stronie jest guzik fajny. Tylko łapka w dół to, to zignorujcie po prostu, a tam po prawej są wyniki, ile jest łapek w górę, ile łapek w dół. Jeśli widzisz, że jest więcej łapek w dół, to już koniecznie musisz dać łapkę w górę, mimo że ci ten film się nie podoba. Bardzo bym prosił i naprawdę każda subskrypcja motywuje, motywuje mnie i nawet każda łapka w górę, nawet każdy komentarz motywuje mnie do lepszego kręcenia, do kręcenia tak właściwie i że jak wam coś nie gra w jakichś filmikach, to po prostu piszcie to w komentarzach, jeśli mogę od was tego oczekiwać. I jeśli wam coś faktycznie nie pasuje w tych filmach, to naprawdę piszcie. Ja jestem naprawdę szczerze otwarty na to, co wy piszecie. Ja to naprawdę czytam. I oczywiście każda wasza subskrypcja i każda łapka w górę zwiększa szanse na konkurs najbliższy. Tak, naj-, tak naprawdę na konkurs to najczęściej przy-, y, subskrypcje są ważne, ale konkursy też, przez te wasze subskrypcje i łapki w górę też będą się przez to pojawiać cze-, częściej konkursy. Dobrze, dziękuję za uwagę i cześć.